Cześć! Witajcie na naszym kanale Twin Story. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak siostry bliźniaczki czasami się kłócą. Jedna będzie tą dobrą, a druga będzie tą wredną, która ciągle jej dokucza. Chcecie zobaczyć, jak to się skończyło? No i która jest która? Tego dowiecie się z odcinka. A ja jeszcze przypominam o łapkach w górę, jeżeli takie odcinki Wam się podobają. No i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić nowych odcinków z naszymi przygodami. A teraz zapraszam na film. Okej, dziewczynki, wy idźcie się bawić, a ja sobie tutaj siadam.
Dobrze, mamo. To co, ścigamy się do huśtawki? No dobra. Jestem pierwsza, wygrałam. No wygrałaś, posuń się. Chyba nic, to ja się huśtam. No weź, ja też chcę. Musisz poczekać. Uh-oh. Nie bądź taka. A co mi dasz w zamian? Mam w domu batonika. No dobra, siadaj. Lila, zobacz, jaki ładny plecaczek. Beznadziejny, mój jest ładniejszy. A może taka piżamka? Jak zwykle jest brzydka. Oh, no. A ty jak zwykle robisz mi przykrość. Oh, no. Moje buty są śliczne. Nie, moje są śliczne, mo- twoje są beznadziejne. Ty jesteś zawsze dla mnie niemiła.
Oh, no.
Nie, po prostu jestem szczera. Mamo, ona mi dokucza.
Oh, no.
Dziewczyny! Wy się ciągle musicie kłócić. Idziemy do domu.
Co robisz? Diamentowy obraz. Ale brzydko. Oh, no. Nieprawda. Właśnie, że prawda. To mój obraz i może być jaki chce. Czyli brzydki. Jesteś okropna. Oh, no. Jestem szczera. Daj mi spokój. Ale ja nic nie robię. Mamo, mamo! Zobaczysz, zaraz przyjdzie mama. No i co z tego?
Co się stało, dziewczynki?
Lila mi dokucza. To nieprawda, ona kłamie.
Dziewczynki, nie kłóćcie się!
Ale to ona zaczęła, jest dla mnie niemiła. To nieprawda, stoję tu tylko.
Dziewczyny, nie podoba mi się, że ciągle się kłócicie. Nie wiem, która z was zaczęła i trudno jest mi to ocenić. Lila, ty idź do pokoju, a ty, Nela, zostań tutaj. Chwila odpoczynku od siebie na pewno wam się przyda.
Bawisz się ze mną? Bawisz się? No nie udawaj, wiem, że mnie słyszysz. Oh, no. Ale ja nie chcę się z tobą bawić.
Chodź, Nela, ja się z tobą pobawię. Mam najnowsze Super Things Mutant Battle. Co ty na to?
Wow, super! Ja też chcę się bawić.
No, teraz to już chyba za późno.
No właśnie. No weźcie, nie bądźcie takie.
A jakie my jesteśmy? Bo nie rozumiem. Przecież Nela się ciebie pytała. Mówiłaś, że nie chcesz się bawić.
No właśnie. No ale teraz już chcę.
Decyduj, Nela. Bierzemy Lilę do zabawy, pomimo tego, że ciągle ci dokucza?
No nie wiem. Przepraszam, już tak nie będę. Przyjmuję przeprosiny.
No i to mi się podoba. Jesteście siostrami i nie powinnyście sobie dokuczać. To co, dziewczynki, zgoda?
Zgoda.
No to teraz otwieramy i zobaczymy, co tam jest. Dzisiaj przetestujemy dla Was najnowsze Super Things Mutant Battle od Magic Box. Zaczynamy od przewodnika. Otwieramy komiksowy przewodnik, żeby wiedzieć, o co chodzi w tej serii. A już, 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 szybciutko, szybciutko. Spieszę się, spieszę się.
I co mamy w środku? Haha, przewodnik. No i oczywiście jak zwykle saszetki. Zaczynamy od samego początku i o czym jest ta seria? Jak donosi nasz super komiksowy przewodnik, miasto zmaga się z nową falą mutujących supermocy. Super Finksy i Kazum Kidsy, które wcześniej wyglądały na normalne, teraz zmieniają kolor, aby nabyć umiejętności nowych ataków. Wygląda na to, że przyczyną całego zamętu jest złoczyńca Morph. Wskutek nieudanego eksperymentu powstały z najdziwniejszej kombinacji mocy, jakiej kiedykolwiek próbował profesor K. Co się teraz wydarzy? Hmm, to się wszystko oczywiście okaże, ale wiemy tyle, że nasze nowe postacie mają możliwość zmiany koloru pod wpływem ciepłej i zimnej wody. Więc zaraz to wszystko przetestujemy, a teraz otwieramy nasze zabawki, żeby zobaczyć, co jest w środku. Ten egzoszkielet był w gazetce, nazywa się Stone Smash i jak podaje nasz przewodnik, jest to egzoszkielet z kamienia, zdumiewające, co będzie następne, nie daj się rozkojarzyć, bo rozbije cię potężnymi kamiennymi młotami. Także zapowiada się naprawdę ciekawie. O wow, on zmienia kolor.
No, nie wiem.
Birthday Boy.
Wow. Ja mam jakie?
Już patrzymy.
Ja mam taką.
Tak, one zmieniają kolor. Color change. Wow. I one zmieniają kolor. Ok, odkładamy na bok, wodą będziemy się bawić, jak już wszystko rozpakujemy.
Uuu, marchewkę. Wiaderko. O, wow, ile tu dużo tych flaszek.
O wow.
Patrzcie, ile mam tu dużo. A ja mam tylko...
Ciekawe, czy znajdzie się jakiś rzadki.
No. A ja mam też.
Otwieramy.
No, ja żółtego.
A one są...
O, żółty, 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 żółty.
Złoty?
Ale...
O, wow, zobaczcie! Zobaczcie, to jest ten rzadki Black Hat.
A ja mam...
Uderzenie hakiem. Legendarny rabuś, który od dawna żeglował po wodach Splash City. Powrócił do Kaboom City, aby razem ze swoją nikczemną załogą swobodnie łupić mieszkańców.
A ja mam srebrnego.
A jak on wygląda?
A on jest taka lodóweczka.
To jest kalkulator Number X. Mózg alfanumeryczny. Potrafi zrozumieć najbardziej złożone operacje matematyczne i wdrożyć je do swoich, w swoich planach bojowych. Dzięki takiemu liderowi jego drużyna zawsze wygrywa. Wow, jest kapitanem. Zobaczcie, to jest Ice Brain, lodowy sorbet. Jeśli staniesz mu na drodze, zmieni cię w lodowy posąg. Zawsze ma zły humor. Wybija swój owocowy sorbet tak szybko, że aż zamarza mu mózg. Zmienia kolor.
Hej!
Smak napoju gazowanego. Jego sorbecik wypełnia się gazem i wystrzeliwuje potężnie gazowane strumienie. Wow, on zmienia kolor, także daj go do zmieniaczy kolorów. Sticky, najsłodszy cukierek. Przesłodki superfink. Chociaż wszystko, czego dotknie, staje się bardziej lepkie, złoczyńcy uciekają ze strachu, gdy go widzą. Hmm.
Patrzcie. Nie, nie. O!
O, wow, jaki spinacz.
Nie złoty. Uuu, biała kanapka. Złoty kolejny.
Wow, drugi. Tak wygląda nasza pokaźna kolekcja, a teraz idziemy po wodę. Mamy tutaj miskę z ciepłą wodą i gorącą, więc i mamy już posegregowane nasze superfinksy, tak, które są, zmieniają.
I to gorąco. Ja nie wiem, które są które. I tu jest zamek jeszcze ten.
I teraz będziemy je wrzucać, żeby zobaczyć, jak wyglądają. Tak? Kto pierwszy wrzuca?
Może ja.
Co? Jaki kolor się robi?
Niebieski tu.
A faktycznie, no, widzicie? Zmienił kolor na niebieski. Dobra, teraz, ale poczekaj, to tak trzeba porządnie pokazać. Jest zielony, ma fioletowe. I teraz tato, poczekaj i wrzucamy. Zobaczymy, na pół wsadzimy i zobaczymy, jak zmieni kolor.
Na jasny fiolet. Zmieni!
Zmienił, no. No to wrzucamy go.
A teraz tego.
O, i zmienia na niebieski.
Możemy
Super.
Zobaczcie. A ten na jaki kolor zmieni?
na jasny.
Hmm? To chodź tu Nela do nas. Ale zobaczcie, ten zielony też się zrobił jasny. On był inny kolor.
Mhm.
I ten, ta marchewka też się zrobiła jasna, a była ciemna.
Czy one się całe,
Tak,
Ej, on się
całe światło.
one się całe zmieniają.
zrobił niebieski!
Ten się zrobił tutaj niebieski.
A ten Zrobił zielony.
No.
Tylko nie wiem, o co z nim chodzi. Może peleryna się zmieniła.
Peleryna się zmieniła na pewno.
No, no bo... No więc...
To Nela, teraz twój jeden.
Czekajcie, jeszcze miałam jednego tego, jak on się nazywał, zjadacz. Takiego, co Lila ma, tylko...
Dobrze, chodź, może spróbujemy ten zamek, co? Bo po tym zamku będzie dobrze widać. Zamek jest cały zielony, ciemnozielony, ma tylko taką pelerynkę fioletową.
Ciemnozielony.
I co, wrzucamy go, tato?
No.
Mhm.
No. O, zmienił kolor!
No jasny. Znaczy nie no.
O, też się robi jasno-zielony i niebieska peleryna.
Teraz ja.
Tata, o, to taki...
Mama, patrz, jak on się zmienił.
No, żółta peleryna i jasny pomarańcz się robi.
A teraz może te ketchup i to.
Keczupy. Keczup i musztardę. Zobaczcie.
Taki ketchup i mus.
No, to zobaczymy, jaki będzie miał kolor.
Mama tego wrzuciła.
One jaśnieją. Wszystkie te kolory w tej wodzie ciepłej jaśnieją.
A mój też chyba jaśnie.
No to teraz ta konewka.
Ej, mój też zajaśniał.
Tylko konewka lubi wodę, więc...
Zobaczymy. No, robi się jasno pomarańczowa z czerwonej.
I pelerynę tam z tyłu.
I peleryna z tyłu.
A teraz... Ale on się nic nie dzieje chyba.
Wow.
No ale ja zużywam go, a nie, mu się nic nie dzieje.
Mm.
A mu?
No a to może ten.
No to wrzucaj, wrzucaj, wrzucaj. Jest czerwono-fioletowy.
Mu?
I co? I teraz się robi niebieski i pomarańczowy.
Tutaj. No taki tutaj pere.
No, nieźle zmienia kolory.
A tutaj ten taki sam, tylko że inny.
O, cały fioletowy, no.
A tu?
Wkładaj go, zobaczymy.
Niebieski.
Zrobił się cały niebieski.
No. A tutaj ostatni bluzeczka.
Nieźle.
Idealna zabawka do kąpania.
Tak, idealna zabawka do kąpieli, dokładnie. Ekstra.
I on taki...
To co, dzisiaj przy wieczornej kąpieli?
A!
O nie, o nie.
Chciałam wsadzić.
O nie.
O nie, on nie zmienia kolor.
Ale niebieski ładny. Zobaczcie, jaki ładny kolor wyszedł.
Przez przypadek chciałam wsadzić
Ale on tak na... na...
Naprawdę wrą...
i wylałam.
No nic, trudno.
Przez przypadek.
Dobra.
Ej,
A
A teraz
może
ten?
moje kąpanko, teraz moje kąpanko.
jakieś... Na, na, na tego wóz.
On bardzo lubi kąpanko tutaj.
Nie. On nie zmienia koloru.
On nie zmienia koloru. Nie, pomarańczowy się robi jaśniejszy. Zmienia, zmienia.
Zmienia, zmienia, te duże też zmieniają, no.
No.
Tak, zmieniają, zmieniają.
Ten frytek zmienia też na pewno, nie?
Ej.
O, ten, zobaczmy, jaki będzie miał kolor.
Musimy mu za... Ej, mu...
Zmienimy mu buty.
Musimy zamoczyć mu głowę.
No, buty jasne, popatrz.
Buty jaśnieją, a tu reszta się robi też jasna, o.
A ten? A ten? A ten? Taki.
No to mamy zabawy.
Haha!
On się zmienia taki trochę.
Słuchajcie, my się już bawimy, a z wami się na dzisiaj żegnamy. Dziękujemy wam za ten odcinek.
A my wsadzamy...
Co mają robić widzowie? Zostawiać dla nas łapki w górę, jeżeli takie odcinki wam się podobają. Koniecznie subskrybujcie nasz kanał. My mamy jeszcze pozdrowienia dla Matyldy i taty Matyldy, który prosił o pozdrowienia, tak?
I taty, który prosił o pozdrowienia.
Więc serdecznie pozdrawiamy. Dziękujemy, że oglądacie nasz kanał. Żegnamy się z wami, dziewczyny już tu wszystko powkładały. Zaraz się szykujemy do kąpieli, bo już u nas też późno.
Robimy zupę z Zinksa.
Robimy zupę zinksową.
Zinksa. <laughs>
Tak, to jest zupa rinsowa, tylko musimy jeszcze dodać.
Szaleństwo. To buziaczki, pa pa!
Pa!
A my sobie pobawimy. Wszystkie rinksy tutaj. Oj.